Więc tak, jeśli chodzi o Ziemowita, no to cały czas ćwiczymy tempraną, masaż twarzy i stóp. 6 razy w tygodniu, przynajmniej staramy się robić to 6 razy w tygodniu, czyli od poniedziałku do soboty. Przede wszystkim no jeśli chodzi o soboty, to też tak jak tutaj małżonka mówi, nie zawsze się udawało, ale te 5 razy w tygodniu na pewno miało robione. No, z sobotą różnie to bywało. Bywały przerwy, gdzie był słabszy albo miał dzień napadowy, to wtedy po prostu mu odpuszczaliśmy, ale takich dni było bardzo mało. Co się zmieniło i to, co zauważyliśmy, no to przede wszystkim poprawa jego odporności zdecydowanie, bo ostatni raz w szpitalu byliśmy no, grubo ponad rok temu, gdzie wcześniej to było kilka wizyt w ciągu roku. Nie ma problemu z tym, żeby go odśluzowywać co chwilę, czyli odsysać, jak chociażby teraz. Wcześniej to wyglądało tak, że był non-stop odsysany. Wiadomo, że to też zależy od jego humoru, od tego, jaka jest pogoda i czy aktualnie coś go boli. Odstawiliśmy wszystkie leki przeciwpadaczkowe, tak więc to jest chyba największa rewolucja, jaka dotyczy w tej chwili Ziemowita. Leków nie podajemy od maja, czyli w maju będzie rok, jak nie dostaje żadnych leków. No przede wszystkim w tych przeciwpadaczkowych, bo dostawał dwa rodzaje leków i zeszliśmy z napadów. No, bywało, że miał 3-4 w ciągu dnia, zeszliśmy w tej chwili do jednego, dwóch napadów w ciągu miesiąca, nierzadko półtora miesiąca, tak? Nie miał żadnego napadu. Teraz w zeszłym miesiącu faktycznie miał taki dzień, że tych napadów miał kilka, ale było to rzeczywiście spowodowaną rewolucją pogodową, jakie w tej chwili były. Napady to jest ta podstawa, zejście z leków, odporność. Na pewno wzmocnił się odpornościowo i na pewno możemy sobie pozwolić na więcej ćwiczeń, <clears throat> jeśli chodzi o takie ćwiczenia ruchowe. Przede wszystkim turnusy w ciągu roku, ponad roku byliśmy na 5 bodajże, bo nawet 6 turnusach. Prowadziliśmy równocześnie metodę Terasut, czyli kombinezon kosmiczny, gdzie przede wszystkim ćwiczymy to, aby Ziemowit podnosił głowę. Na pewno się wzmocnił, jeśli chodzi o podnoszenie głowy, na pewno wzmocniły mu się plecy i na pewno wzmocniły mu się też no, ręce i nogi. To widzimy po nim. Brzuch, mięśnie brzucha, bo na tym się bardzo skupiamy, jeśli chodzi o to, żeby przede wszystkim siedział prosto, w miarę.
Oczywiście przy naszej pomocy. Jeśli chodzi o same ćwiczenia, same turnusy, też znosi dzielnie długość tych turnusów, bo wcześniej jak jechaliśmy na turnus, to trwał on 2 tygodnie i był niemiłosiernie zmęczony. W tej chwili możemy kontynuować te ćwiczenia w 4-tygodniowym takim ciągu. Od poniedziałku do piątku ma po 3 godziny dziennie, plus oczywiście Temprana dzień w dzień, więc bardzo duży wysiłek dla niego. W zasadzie tylko przy końcu tygodnia, czyli piątek, sobota, gdzie już mu odpuszczamy, gdzie on wie, że to już jest koniec tygodnia, no to widać po nim zmęczenie. Ale tak to zdecydowanie się wzmocnił, bardzo szybko się regeneruje, no i też jest zdecydowanie silniejszy już same turnusy. Rehabilitanci, którzy z nim ćwiczą, rehabilitantka powiedziała, że no na pewno jest silniejszy, jeśli chodzi o wykonywanie tych ćwiczeń, tych podstawowych. Więcej wyciąga, tak, bo ćwiczenia polegają też na podnoszeniu jakichś tam małych ciężarów, kilogram, półtora czy dwa, za pomocą jego własnych ruchów motorycznych. I to na pewno sobie z tym doskonale radzi. Co jeszcze? Co jeszcze, Ziemo? Komunikacja właśnie. To jest bardzo istotny element dla nas, żeby wiedzieć... Tak, dokładnie, Ziemowit. Z Ziemkiem od jakiegoś czasu ćwiczymy komunikację alternatywną poprzez zaciskiwanie rączki, tak? Jeżeli pytamy się go o coś, to zazwyczaj robimy to w ten sposób, że jeżeli coś chce albo jest na tak, no to ma zacisnąć rączkę, jeżeli nie, to ma tą rączkę zabrać. No i ku naszemu zdziwieniu, w momencie, kiedy to wprowadziliśmy, zaczęliśmy zadawać mu jakieś proste pytania. Myśleliśmy, że to był przypadek, zupełny przypadek, że akurat zacisnął, bo zacisnął, bo my może coś spowodowaliśmy, nasz głos. No ale okazywało się, że nawet pokazując mu obrazki i zadając mu proste pytania, czy tło jest białe, czy czarne, no odpowiadał dokładnie tak, jak było na obrazku. I tak w zasadzie no, intensywnie to od kilku tygodni z tym działamy. Wcześniej to były tylko podstawowe pytania. No i chcielibyśmy na pewno na tym się bardzo skupić, czyli no wzmocnienie jego odporności już myślę, że mamy poniekąd, ale wzmocnienie jego siły, jego motoryki, no i ta komunikacja, która dla nas jest bardzo istotna, no bo przynajmniej on może powiedzieć, co tak naprawdę mu nie pasuje.
Niech pan powie, panie Pawle, czy jest coś w zabiegach trudnego dla was, jak patrzycie teraz z perspektywy półtora roku na same zabiegi?
Mhm. Znaczy tak, na pewno patrząc z perspektywy ponad półtora roku, no to na początku było trudno zapamiętać wszystkie ruchy, tak? Później rutyna, tak? I to, co robiliśmy non-stop, czyli ta powtarzalność tych zabiegów spowodowała to, że już na pewno rzadziej zaglądaliśmy do notatek. To jest raz. Dwa, on też się do tego poniekąd przyzwyczaił. Czy trudne? No, Wszystko zależy chyba od tego, jakie ma się do tego podejście. No my akurat chcemy bardzo dużo dla Ziemowita, bardzo dużo od niego wymagamy. Sami po nim widzimy, że on sam od siebie też wymaga, jeśli chodzi o ćwiczenia. W związku z czym jak ćwiczymy masaż, jak robimy mu masaż, idzie to naprawdę błyskawicznie. Na początku, wiadomo, motaliśmy się trochę, tak, trwało to dość długo, bo zamiast tam tych pół godziny czy 40 minut przewidywanych na twarz czy na stopy, trwało to nierzadko godzinę, jeszcze w międzyczasie odsysanie, poprawianie go, bo płakał, bo coś tam, bo coś tam. W tej chwili to w zasadzie nie widzimy jakiejś specjalnej reakcji z jego strony. Sam się do tego przyzwyczaił i doskonale wie, kiedy będzie miał masaż, jak jest kładziony, tak żeby miał buzię do góry. Tak będzie ci wygodniej. Na pewno nie jest aż tak trudny, jakby się wydawać mogło. Wszystko zależy chyba od podejścia rodziców.
Troszkę wolniej i głębiej, mocniej. Mhm.